Siemano, z tej strony Dosermes i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić mechanizm, który polega na wyrzucaniu nas w górę, na przykład do bazy, tak jak teraz będzie pokażę. No i o nie, survival. Ten mechanizm wygląda tak z zewnątrz. Ma to zakryć drewnem. Polega on na tym, że w chwili, gdy nacisnę guzik, sygnał redstone idzie do tłoków, które wypychają bloki szlamu, które wyrzuca w górę, oraz, idą, oraz idzie sygnał redstone do tłoków, które otwierają na górze. Tutaj. Tak jak tak. Na tym to właśnie polega i na górze jest drugi, drugi przycisk, który daje sygnał redstone'owi, który idzie do jednego i drugiego tłoka i otwiera tłoki. Tak, w ten sposób nie, w ten sposób możemy spadnąć, jak, jak, jak chcemy wrócić. System jest ogółem bardzo fajny i mogę, że tak powiem, oszczędzić miejsce na schody i też można pokazać taki flex z powodu redstone'u. A, a ogółem też jak się już wyskoczy, jak chce się wrócić, to lepiej kucać, ponieważ no, umarłem. Nieważne. E, tu było wejście. W sensie nie trzeba cały czas kucać, ale jak się już spada, to lepiej kucnąć, bo wtedy nie wyskakuje nas. Albo po prostu kucnąć, jak już upadniemy, że tak i, te, i tak, no w sensie trzeba albo idealnie wymierzyć, albo po prostu dostać obrażenia. Ponieważ tak to się odbijamy, tak o, odbijamy. Jak kucniemy, to się nie odbijamy. No i ogółem tu jest wejście, można robić jak się chce. Tutaj zrobiłem przycisk testowy. I teraz tak, pokażę wam, jak to budować. Aha, bo nie mam creative'a. Jak to było zwykle. Pierwszym krokiem, który trzeba zacząć, to zabrać rzeczy nam potrzebne, no to trzeba zabrać pistony, cztery, cztery slime bloki, nie, nie, pistony, osiem pistonów, cztery slime bloki, dowolny budulec, trochę redstone'a, tro, trochę pochodni, chyba dwie są potrzebne, i trochę repeaterów. Oraz, no, budulec już mówiłem.
No i to chyba tyle. No jeszcze obsydian, żeby nie, to, żeby ogółem, jak można pokazać to, że jak jest slime block i sticky piston, to to będzie ruszać ten, jakby slime block będzie ruszać ten blok, do którego jest przyczepiony, ale jak się da obsydian albo bedrock, to nie będzie nim ruszał, więc żeby nie ruszało, to trzeba tutaj dać obsydian ogółem. E, więc bierzemy wszystkie nam potrzebne bloki i jak już mówiłem, zaczynamy od zrobienia wyskoczni, ale trochę dalej. I repeater z jednej, z drugiej strony. Teraz jeszcze sobie chcę trochę zobaczyć, jak to wyglądało. Ok. No tak, że robi się tak. E, o jeden dalej, ale ten też nie ma dużego znaczenia. Tylko że ja akurat tak robię, ponieważ trochę się na tym najbardziej nie znam. A, okej. Tam jest, nie wiem nawet czemu to tego tam zrobiłem, ale chyba żeby sygnał się jakoś nie cofał. A, miałem konkretny powód, ale teraz już jest to niepotrzebne, ale położymy, żeby był idealny czas. Tu jest maksymalnie spowolniony, dobrze. Robimy tak, raz, dwa, tak, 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 tak. Tu jest maksymalnie spowolniony. E, teraz położymy tu slime bloki, obsydian. E, tutaj będzie wejście. Tak, tak. Na to się położy teraz drewno, czy jakikolwiek budulec. I mamy ten etap na razie już gotowy. Jeszcze się zrobi tak, że... A ja chcę jeszcze zobaczyć to. Bo tak się robiło? E, nie, obsydian jest na wysokości tego bloku, ok. Czyli... A tak, dobra, jest dobrze jednak. A tak, ok. I to wychodzi z bloku koło redstone, koło obsydianu, czyli tutaj ma być przycisk, który zaraz sobie zabierzemy ze spe- spektatorem.
Ej. Co to jest? Nie wiem. Nigdy nie wiem, że coś takiego w ogóle jest. Ale okej. Tu kładziemy. I tu musimy położyć... Pierwsze co, to trzeba położyć tutaj e, repeater, ponieważ ogółem, można to mogę pokazać, że jak jest repeater, ogółem jak jest taka sytuacja, że jest tutaj redstone, tutaj redstone, to się robi tak. I gdybym zrobił tutaj zwykły redstone, e, to e, chyba, chyba to jednak było o jeden blok dalej. Bo ja to zrobiłem tak i gdybym tutaj dał zwykły redstone, to mogłoby się połączyć z tym jakoś. A jak się da repeater, to nie może się połączyć po prostu. Ok, to prowadzi teraz tak. Jak jest repeater, to po prostu on z nim sąsiaduje i można zrobić w ten sposób tak. Tak na przykład się robi zegar, że właśnie nie łączy się wtedy blok. Blok redstone, co ja w ogóle gadam. A może to było tak? Nie wiem już. Dobra, przesuńmy to tutaj, żeby to tutaj było. Postawimy repeatera. No się widać, bo tutaj się teraz zrobiło kółko, a takie kółko jest niepoprawne. Się nie działa. Czemu to nie działa? Zobaczmy. Ha, no tak. Teraz powinno działać. No działa. A teraz znowu się coś zepsuło. Czyli to też trzeba ustawić na obsydian. Okej. No tak, zapomniałem, że to też musi być obsydian. Teraz powinno być dobrze. Popsuły się tłoki. Znajdziemy slime bloki. I teraz powinno to zadziałać. Że jak klikniemy, to nas wyrzuca. I drugim krokiem to będzie zrobienie tego. Muszę zobaczyć, ile bloków, bo to musi być idealnie wymierzone. Ja już robiłem test, a tak dobrze to pamiętam, czyli trzy do góry i tam są tłoki. Trzy do góry od tego. Czemu to się pali? Aha, piorun uderzył. Trzy do góry i są tłoki. Raz, dwa, trzy. I tu będą tłoki właśnie. Tłoki jak tłoki. Trzeba przesunąć o jeden. Tak, żeby tak były.
Dobrze. Raz, dwa, trzy. I o jeden przesuwamy. Tak. No, to położyłem grass. Nienawidzę grass bloków. E, I teraz powinno być dobrze. W sensie nie dobrze jeszcze, ale tak teraz powinno być. I tu trzeba położyć redstone teraz. A czemu to? Z takiego powodu, że teraz robimy tak, że musimy to przenieść na górę. Sygnał redstone'a. Dodam jeszcze repeater, żeby wzmocnić sygnał. Niszczymy bloki niepotrzebne. I to powinno wysłać sygnał. A nie, nie, to źle zrobione. Nieważne. To trzeba zrobić tak. Teraz powinno być dobrze. Nie, to repeater damy... Nie, to też nie działa. Ale to nie damy repeatera, ale teraz zobaczmy, czy... Nie, pochodnia się nie zgasiła, to jednak inaczej to było. To... Hmm. Może zobaczyć po prostu. Jak się nie wie czegoś, to trzeba zobaczyć. A, to było zwykle położone, okej. Czyli to trzeba położyć tutaj. Jak kliknę przycisk, to gaśnie pochodnia. No i o to chodzi właśnie. Bo teraz się zrobi tak. Tu się położy dwa repeatery. Tak, tak, tak. I w tej chwili to jest odpalone. Jak klikam przycisk, to to się cofa. Ok, i teraz robimy tak, że ten sygnał musimy jeszcze dalej poprowadzić. To tu nie może być. Musimy tak poprowadzić. Ta pochodnia jest tutaj. Dobrze. Musimy teraz zniżyć o jeden. A to my jeszcze poprawimy. Po... No tak, to trzeba będzie jeszcze poprawić. To trzeba będzie, mianowicie, jeszcze o jeden podnieść. Teraz już możemy się tym zająć. I to ma być, to chodzi o to, że tu będzie wejście i nie może być tak nisko. Yy.
Czy tu jest repeater? Nie. W sensie jest, ale tu nie chcemy repeater, chcemy tu repeater. I to idzie do pochodni. Musimy po prostu zrobić dokładnie tak samo. Jak tu było, czyli to polegało na tym, że pochodnia idzie w bok. No i tak? Nie, dobra, w sensie nie musi być identycznie, ale ja lubię, jak jest identycznie. Ale to akurat tylko ja, no trudno, nie będzie identycznie. Ważne, że będzie. Będzie dużo inaczej. Nie, coś zepsułem. To musi być tutaj się znajdować. Czyli jak zrobimy tak. Ok, teraz działa. Możemy usunąć na przykład te bloki. Ten i ten też. I sprawdźmy, czy to działa teraz. Bo teraz jak to kliknę. Dobrze, czyli to już działa. Teraz trzeba zrobić. Tutaj zrobimy na razie tak. E, zrobimy, żeby nie było widać tłoku, bo nie lubię widoku tłoków. I tutaj się zrobi kolejny redstone. I teraz ten redstone będzie polegał bar- no bardzo podobny czymś, co tam przed chwilą zrobiłem. Tak, co przed chwilą po prostu zrobiłem. E, dobrze, i to musi po prostu dołączyć do tego redstone'a. A, to się zrobi tak. No właśnie. Tak zrobić. W ten sposób tutaj będzie się tylko w jedną stronę ten sygnał redstone. Zobaczmy, czy to działa. Czy ja kliknę to, to się... No tak, czyli jedna strona już działa, a z drugą nie będzie większego problemu, bo po prostu musimy dołączyć teraz do tego sygnału. Ten sygnał jest tutaj. Dół, dół. Robię to trochę inaczej, bo tam trochę testowałem, a teraz już wiem, jak czym to polega. Tu kładziemy od razu repeatera. Wyszedł tylko w jedną stronę. Powinno być dobrze. Może poza tym, że brakuje tu trochę repeatera, ale chyba da radę. Zobaczmy.
Jeszcze raz. Nie, to, to się popsuło. Hmm. Hmm. Co się popsuło? Co przecież dwa, w dwie strony? Nie wiem, to jakby coś się zepsuło. Może jeszcze raz repeatery położę, może teraz się naprawiło? Hmm, co tu nie pasuje? Spróbujmy jeszcze raz postawić tego tłoka. Nie wiem. Może rzeczywiście potrzeba jednak zrobić repeater tutaj. To jeszcze trzeba o jeden powyższyć. Może teraz zadziała. Niszczymy to, to jest pod. Tak, tak, tak. Nie wiem, jakby... Jakby to miało drugi sygnał? Nie wiem. Już teraz oba znikają, tak? Hmm. Przecież działa wszystko. To czemu teraz nie działa? Zobaczmy, czy drugi przycisk tak samo działa. Nie. To coś z tym przyciskiem. Dobrze, rozumiem. Okej, już rozumiem, rozumiem. Dobrze. Trzeba przesunąć tak. I tu musi być repeat. No. Na najszybsze. Yy, I teraz powinno zadziałać. No dobrze. Czyli mamy już wszystko w sumie gotowe. Prowadzimy korytarz dalej. Wcześniej mamy WorldEdita, więc będziemy mogli skopiować, znaczy z, zestakować. Tu jest już e, sufit. E, tak, tak, tak. E, nie, to miałem patrzeć tylko na tutaj. Stawi się ze dwie pochodnie, tu oraz na dole. Też będą w takich miejscach.
Dobra, jak czasami na przykład nie wyrzuci, po prostu wtedy trzeba drugi raz kliknąć i wtedy powinno wyrzucić za drugim razem. Tak, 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 tak. No i tutaj się robi bazę na przykład, czy coś. Nie będziemy stakować. Ponieważ nie robimy teraz bazy, nie? Tylko robimy... Yy, stairs, stairs zabiorę. Robimy teraz mechanizm redstone'owy, a nie żadną bazę. Okej. Powinno być dobrze. Tak się teraz zrobi. Tak. Już mam prawie zamknięte. Się robi ścianę. Właśnie tak. Tu się jeszcze o jeden poniższy. Tak? Nie, nie, nie tu. O jeden dalej. Eee, tak, jest. Tu się jeszcze tak zrobi. I powinno wszystko działać. Idziemy tutaj. Skaczemy. I możemy iść do bazy. Jak chcemy wrócić, to klikamy. Hop. Jesteśmy znowu. Klikamy. Klikamy. Jesteśmy. Trzeba, chyba trzeba, jak się tak zrobi, to trzeba po prostu chwilę tego shifta podtrzymać. Ale okej, wszystko jest git. A, już wiem, wiem, co tu nie pasowało. E, ponieważ tłoki się podnosiły, jak spadaliśmy, więc żeby zaradzić temu, trzeba zrobić... Czemu w ogóle tutaj jest jakoś pomieszane? To zamiast zrobić tak. No właśnie, na przykład jak teraz. Teraz mi się zdaje, że powinno wszystko działać idealnie. No właśnie. No i wszystko działa idealnie. To by było na tyle z tego odcinka. Tą serię raczej będę kontynuował i pokazywał różne mechanizmy redstone. No i do usłyszenia w następnym odcinku.